Znamy potencjalnych rywali polskich drużyn w europejskich pucharach. Cześć, dzień dobry, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, Piotr Rzepecki, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj nie pogadamy sobie ani o futbolu ligowym, ani też o reprezentacyjnym. Powoli zapominam o tym wszystkim, bo myślę, że też istotną kwestią są europejskie puchary. Tak, powoli trzeba się nastrajać. Oczywiście wiem, że jeszcze bardzo długo i daleko do pierwszych tych losowań eliminacji europejskich pucharów, natomiast już wiemy sporo na temat tego, jak będą wyglądały właśnie te eliminacje europejskich pucharów z perspektywy polskich klubów. Jak doskonale wszyscy dobrze wiemy, do europejskich pucharów zakwalifikowały się Jagiellonia Białystok jako mistrz Polski, wicemistrz Polski, a więc Śląsk Wrocław, trzecia Legia Warszawa, no i ten sensacyjny zwycięzca Pucharu Polski, a więc pierwszoligowa Wisła Kraków. Dziś odpowiemy sobie na parę pytań, przede wszystkim z kim te ekipy zagrają, kiedy są dokładnie losowania, jak wyglądają terminarze i też kształt tych europejskich rozgrywek. Także nie przedłużając, czas spojrzeć na tabelki, na analizy, bo dziś tego naprawdę sporo. Zachęcam tylko na samym początku do subskrypcji mojego kanału. Przypominam zwłaszcza dla nowych widzów, którzy oglądają ten materiał, a nie subskrybują. Koniecznie kliknijcie w ten czerwony guzik na dole. A teraz sprawdźmy, z kim zagrają polskie kluby w eliminacjach europejskich pucharów. Jako punkt wyjścia spójrzmy sobie przede wszystkim na obecny ranking UEFA. Polska aktualnie plasuje się na lokacie osiemnastej, jak zresztą w tej chwili widzicie, tak wygląda nasz aktualny ranking, a więc za poprzednie cztery sezony, no i oczywiście mamy tę pustą kolumnę, a więc sezon dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć, to co nas wkrótce będzie czekać. Ten, ta pozycja w tym rankingu jest naprawdę dobra, jest obiecująca. Oczywiście jest to podyktowane tymi niezłymi wynikami w tych ubiegłych sezonach. Doskonale pamiętamy sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, Legia grająca w fazie grupowej Ligi Europy, później niesamowity Kolejorz, który awansował do ćwierćfinału Ligi Konferencji, no i ten sezon miniony, a więc rozgrywki dwa trzy dwa cztery, kiedy zarówno Raków, jak i Legia grały w fazie grupowej europejskich pucharów. No i to nam gdzieś powoduje, że Polska w miarę urosła, jest obecnie lokata osiemnasta. Ja cały czas będę powtarzał i apelował, że musimy zmierzać w kierunku tej pierwszej piętnastki, bo to będzie gwarantowało, że dwa polskie kluby będą grały w eliminacjach Ligi Mistrzów, a to naprawdę już coś będzie znaczyło. Teraz przejdźmy jednak sobie do konkretów, a więc zacznijmy od tego, z kim polskie kluby zmierzą się w eliminacjach europejskich pucharów, bo już znamy listę potencjalnych rywali i zaczniemy sobie wszystko po kolei, to znaczy od najpierw od Jagiellonii, która przecież będzie grała w eliminacjach Ligi Mistrzów, później Wisła Kraków, która będzie reprezentowała nasz kraj w eliminacjach Ligi Europy, no i później oczywiście Śląsk, a także Legia Warszawa. Patrzmy więc na plany Jagiellonii i Białystok, a więc na mistrza Polski, który rozpocznie zmagania eliminacji Ligi Mistrzów od drugiej rundy. To też jest jakby bardzo istotne, bo ja też yy, powtarzałem to wielokrotnie, ale powtórzę raz jeszcze, żeby to dobrze wybrzmiało. Polska ma niesamowitą szansę, żeby przynajmniej jeden klub grał w europejskich pucharach w tej fazie grupowej, bo w przypadku Jagi ważne jest to, że trzeba wygrać przynajmniej jeden dwumecz. Przypomnijmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o eliminację, że są tak zwane spadki, a więc na przykład jeżeli podopieczni trenera Adriana Siemieńca przegrają w tej drugiej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów, wówczas spadają do trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy. Jeżeli wtedy też powinie się noga, czego oczywiście nie życzymy, natomiast tak się może, to się może wydarzyć, wówczas Jaga spada do czwartej rundy eliminacji Ligi Konferencji. No i ja wygrywając jeden dwumecz, a więc sprawiając, że Jaga podskoczy w tym rankingu, w tej takiej, powiedziałbym, eliminacyjnej hierarchii, Wówczas będzie oznaczało, że na pewno mistrz Polski zagra przynajmniej w fazie grupowej Ligi Konferencji. No ale patrzmy w tej chwili na konkrety, tak wyglądają potencjalni rywale Jagiellonii w tej walce o Ligę Mistrzów. Nie będę wszystkich czytał też, żeby się nie ośmieszyć, bo zwłaszcza te egzotyczne kraje, no to są gdzieś takie, powiedziałbym, specyficzne nazwy klubów, ale przede wszystkim skupmy się na tych najpoważniejszych, to jest na pewno Karabach Agdam. Doskonale pamiętamy Karabach z tych konfrontacji między innymi z Rakowem Częstochowa w eliminacji Ligi Mistrzów. Jest też na przykład Sparta Praga, Bodo Glimt, grecki P A O K, czy na przykład Słowan Bratysława. Pytanie, kogo trafi Jaga, jak gdzieś tutaj te szanse by wyglądały, bo trzeba powiedzieć, że drużyna z Białegostoku będzie ekipą nierozstawioną. Tutaj chodzi oczywiście o ranking UEFA, no i ten słaby współczynnik Jagiellonii, która bardzo długo nie reprezentowała Polski w europejskich pucharach. Tak zresztą wygląda taka tabelka, którą pobrałem ze strony dziewięćdziesiąt minut kropka p l. No i wówczas widzimy Jagiellonię na szarym końcu. Mała jest liczba tych punktów rankingowych, no i to właśnie wynika, że Jaga spotka się z teoretycznie trudniejszymi rywalami. Żeby iść tak krok po kroku, była Jagiellonia walcząca w Lidze Mistrzów. Teraz spojrzymy na Wisłę Kraków, która będzie grała w Lidze Europy. Biała Gwiazda rozpocznie zmagania od pierwszej rundy eliminacji Ligi Europy i to jest bardzo też istotne, no bo przecież ta ścieżka europejska będzie bardzo długa, zwłaszcza że właśnie Wisła będzie grała od samego początku, ale ważny fakt, że drużyna z Krakowa będzie zespołem rozstawionym i to nam będzie oznaczało, że tutaj ci rywale, których spotka, chciałoby się powiedzieć, drużyna trenera Rudy, ale już doskonale wiem, że tego trenera już nie ma w Krakowie. W każdym razie, jeżeli Wisła Kraków zagra właśnie w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Europy, no to teoretycznie trafi na słabszych rywali. Tak wygląda lista potencjalnych przeciwników. Jak doskonale widzicie, z lewej strony ta lewa kolumna to są potencjalni rywale w pierwszej rundzie eliminacji Ligi Europy. Później, żeby też tak to wszystko gdzieś, powiedziałbym, ubarwić i dokładnie przedstawić, wypisałem też potencjalnych rywali w drugiej rundzie, a więc w przypadku, jeżeli Wisła przejdzie tego przeciwnika w rundzie pierwszej. No i żeby też się specjalnie rozwodzić, wymienię tylko najciekawszych przeciwników. W pierwszej rundzie może to być między innymi szwedzki Elfsborg, ewentualnie zespół z Słowacji, a więc Rużomberok. Natomiast tak jak widzicie, tak wygląda lista potencjalnych rywali, ale tutaj jest ciekawiej w drugiej rundzie eliminacji Ligi Europy, bo to jest na przykład Ajax z Holandii, jest też portugalska Praga, zespół z Norwegii, a więc Molde, no i kilka innych naprawdę utytułowanych drużyn. Także mówiąc wprost, to na pewno nie będzie spacerek, jeżeli ta pierwsza runda będzie łatwa w wykonaniu Wisły, no bo wydaje się, że jednak ci rywale nie powinni być dużym zagrożeniem, no to jednak ta druga, no to będą prawdziwe ciężary, zwłaszcza że Wisła Kraków może spotkać na przykład Ajax, no i wówczas już naprawdę będzie problem, no i wtedy zespół z Krakowa, jeżeli oczywiście dojdzie do tej drugiej rundy eliminacji Ligi Europy, no to spadnie w cudzysłowie do trzeciej rundy eliminacji Ligi Konferencji. No i jak już jesteśmy przy Lidze Konferencji, to warto spojrzeć na plany Śląska. Tak wyglądają potencjalni rywale W K S-u. Dodajmy raz jeszcze, że Śląsk, tak jak i Legia, będzie zaczynał eliminację europejskich pucharów od drugiej rundy eliminacyjnej Ligi Konferencji. Wypisałem rywali właśnie zespołu wicemistrza Polski. Oczywiście nie będę wszystkich czytał, jeżeli chcecie i macie ochotę, możecie sobie zastopować ten film, no i sprawdzić mniej więcej właśnie z kim może zagrać Śląsk, no i też sobie gdzieś, powiedziałbym tak, rozplanować, gdzie byście chcieli na przykład jechać jako kibice Śląska Wrocław I kogo sobie życzycie, jeżeli chodzi o potencjalnych rywali Śląska Wrocław. No i szybciutko patrzymy w kierunku Legii Warszawa. Tu jest bardzo podobna sytuacja, tylko trzeba dodać, że Legia będzie zespołem rozstawionym. Śląsk rozstawiony nie jest z uwagi na słaby współczynnik rankingowy, natomiast Legia takim zespołem jest. Oczywiście to się wiąże z tego, że stołeczni grali chociażby w Lidze Europy w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, no i też pamiętamy tę ciekawą kampanię europejską w sezonie dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery, gdzie drużyna prowadzona jeszcze wtedy przez Kostę Runjaicia awansowała do fazy grupowej Ligi Konferencji, no i tuż po wyściągnięciu nosa z tej fazy grupowej, a więc już na początku tej fazy pucharowej, przegrała bardzo wysoko z Molde F K. I tak wyglądają właśnie potencjalni przeciwnicy wojskowi. Jak w tej chwili widzicie, to jest na przykład zespół ze Szwecji, a więc Häcken. Są też niżej utytułowani, powiedziałbym, rywale, to jest drużyna z Serbii, z Luksemburga, z Gruzji, z Węgier i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie tak samo jak w przypadku Śląska zatrzymać ten film i sprawdzić potencjalnych rywali. No generalnie myślę, że ta droga Legii, a także Śląska nie będzie taka trudna jak w przypadku Wisły. Teoretycznie mówię tylko o początku, no bo już tej w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Konferencji, czy już w czwartej to już w ogóle będą naprawdę ciężary, natomiast ja cały czas będę trzymał się tej tezy, że by iść do przodu, jeżeli chodzi o ten ranking UEFA, my musimy jako Polska mieć minimum dwóch reprezentantów w Europie, tak jak chociażby to było w minionym sezonie, kiedy Raków grał w Lidze Europy, a Legia przecież grała w Lidze Konferencji. No i na samym końcu warto opowiedzieć to, co jest też istotne, a więc kiedy dokładnie będą losowania w tych rozstrzygnięć eliminacyjnych, no i kiedy też będą mecze, żebyśmy jako polscy kibice śledzili poczynania Jagiellonii, Wisły Kraków, Śląska Wrocław, a także Legii Warszawa. Mam nadzieję, że ta grafika jest w miarę czytelna. Mamy tutaj po kolei wymienionego Jagiellonię Białystok jako mistrza Polski, e, która będzie mierzyła się w tej drugiej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów. E, pierwszy mecz to jest dwudziestego trzeciego bądź dwudziestego czwartego lipca, rewanż zaplanowany na trzydziestego bądź trzydziestego pierwszego lipca. Losowanie z kolei tej fazy Ligi Mistrzów będzie dziewiętnastego czerwca i tego samego dnia losowanie Ligi Konferencji, a więc Śląsk Wrocław, Legia Warszawa. Natomiast mecze W K S, a także Wojskowi rozegrają najpierw dwudziestego piątego lipca, później pierwszego sierpnia. Jeżeli chodzi o Wisłę Kraków, która będzie grała w eliminacji Ligi Europy, losowanie jest dzień wcześniej, a więc osiemnastego czerwca. Natomiast Biała Gwiazda rozegra swoje mecze najpierw jedenastego lipca, a rewanże są zaplanowane na za tydzień, a więc osiemnastego lipca. Mam nadzieję, że to wszystko było w miarę czytelne. Oczywiście jeszcze przed nami wiele gdzieś takich, powiedziałem, drążących tematów. Na pewno przygotuję taki film, co się dokładnie zmieniło w tej nowej erze Ligi Mistrzów, Ligi Europy, a także Ligi Konferencji, bo być może wiecie, że koniec ze starym ze starym formatem, ze starą formułą, teraz czas na nowość, także myślę, że też przydałoby się taki mm, nagrać materiał o tym, co się właśnie zmieni, jak wyglądają zmiany, myślę, że to jest bardzo interesujące, natomiast dajcie znać koniecznie, jak waszym zdaniem będą wyglądały te drogi naszych pucharowiczów, kto tutaj ma szansę na fazę grupową, no i kto generalnie przetrwa tę całą kampanię eliminacyjną. Piszcie koniecznie, kanał trzysta sześćdziesiąt pięć dni o piłce, zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.